U osób przewlekle palących także dochodzi do dysfunkcji seksualnych, ale w ogóle u nich ogólny stan zdrowia się pogarsza i trudno tu jednoznacznie powiązać to z działaniem marihuany. Jedno z silniejszych uzależnień i osób takich jest również w naszym społeczeństwie szczęśliwie coraz mniej, to jest uzależnienie od opioidów albo opiatów, pochodnych opium. Opium, czyli maku. Większość pochodnych opium, tak jak morfina na przykład, czy heroina, jest produkowana bezpośrednio z tej rośliny. Dawniej u nas w kraju funkcjonowały pochodne heroiny i mieszanka różnych opioidów robiona w warunkach domowych. I taką mieszankę, często bardzo brudną i sporządzaną w prymitywnych często okolicznościach, nazywaliśmy kompotem. Dalej ten kompot w niektórych środowiskach jeszcze funkcjonuje, ale zaczyna być wypierany przez heroinę syntetyczną, która jest rozprowadzana, która jest nielegalnie oczywiście importowana i rozprowadzana przez dealerów. Heroina jest najczęściej stosowanym u nas opiatem nielegalnym, ale muszę zwrócić uwagę, że mamy niestety jeszcze dużą liczbę opiatów sprzedawanych czy rozprowadzanych przez lekarzy, inaczej przepisywanych przez lekarzy, a sprzedawanych w aptekach. I są to środki, w stosunku do których, do niektórych z nich nie podejrzewalibyśmy nawet, że mogą uzależnić. A znam wiele osób, które są silnie uzależnione od środków na przykład przeciwbólowych. Takim środkiem, który jest opiatem, jest tramal, lek bardzo uzależniający, kodeina, która bywa w mieszankach przeciwkaszlowych i przeciwbólowych sprzedawana, oraz taki lek rozkurczowy, który na pewno wiele kobiet zna, nazywa się Nospa. Nospa jest również opiatem. Na szczęście dawki nospy są niewielkie i uzależnić się od niej jest bardzo trudno. Opiaty działają bardzo silnie na doznania odczucia fizyczne, działają przede wszystkim przeciwbólowo i euforyzująco i osoby, które je przyjmują, szybko i silnie się uzależniają. W związku z tym mają także bardzo silne zespoły abstynencyjne, dlatego tak trudno im jest samemu wyjść z nałogu, przerwać przyjmowanie, bo te doznania, szczególnie bólowe w zespole abstynencyjnym, są na tyle przykre, że oni nie są w stanie tego wytrzymać. Dlatego my ich często przyjmujemy na oddziały detoksykacyjne Oferujemy odtrucie i proponujemy różne formy leczenia. Bardzo trudno jest leczyć uzależnienie od opiatów. Jest duży odsetek niepowodzeń tego leczenia, a najlepsze wyniki chyba mają takie programy, które oferują tak zwane leczenie zastępcze, substytucyjne. W tych programach, między innymi w moim szpitalu tutaj w Warszawie, przy ulicy Nowowiejskiej, podaje się uzależnionym od opiatów syntetyczny opioid metadon. I oni przychodzą codziennie do szpitala, żeby otrzymać ten metadon. Przy okazji biorą udział w programie terapeutycznym i dla wielu z tych osób jest to jedyny ratunek. Jest to tak silne uzależnienie. Poza tym uzależnienie od opioidów, to warto powiedzieć, niesie ze sobą szereg bardzo niebezpiecznych następstw, na przykład zarażenia wirusem HIV, szczególnie u tych opiatowców, którzy podają sobie substancje dożylnie. Wirus HIV jest tym wirusem, który jest odpowiedzialny za chorobę AIDS. Także jeszcze częściej nawet zakażenie wirusowym zapaleniem wątroby stanowi bardzo duży problem w tej grupie pacjentów uzależnionych. To również prowadzi do znacznego uszkodzenia często wątroby i niewydolności tego narządu. U osób uzależnionych od opioidów obserwujemy dość wysoką śmiertelność, głównie właśnie w związku z tymi powikłaniami tego przewlekłego uzależnienia. Opiaty, podobnie jak alkohol, w początkowym okresie po jednorazowych dawkach działają pozytywnie, bo one znieczulają, bo są to środki, które znoszą ból. W związku z tym te osoby, które na przykład cierpią na bolesne stosunki, szczególnie kobiety cierpiące z powodu dyspareunii, mogą odczuć niesamowitą ulgę po zażyciu opiatu. Wiele się może zmienić nawet po takiej jednorazowej dawce. Również mężczyźni, którzy cierpią na przedwczesny wytrysk, mają szansę wskutek zażywania opiatów doświadczyć trudności w ejakulacji i opóźnienia wytrysku i dla tych, powiedzmy, dwóch grup osób opiaty mogą działać korzystnie. Ale przy przewlekłym przyjmowaniu większość naszych pacjentów uzależnionych od opioidów potwierdza, że mają problemy z zainicjowaniem, uzyskaniem i utrzymaniem erekcji. Przewlekle obniża im się popęd płciowy, u kobiet dochodzi do zaburzeń w przeżywaniu orgazmu i w efekcie w późniejszych okresach również do zahamowania miesiączkowania, całkowitego czasami zatrzymania okresu.
Zazwyczaj przewlekłe przyjmowanie opiatów, podobnie jak alkohol, prowadzi do zaburzeń hormonalnych, nie tylko u mężczyzn, ale także u kobiet. Większość pacjentów, których przewlekle leczymy w naszym szpitalu, ma problemy w życiu seksualnym. Najbardziej atrakcyjna grupa środków uzależniających to jest amfetamina i kokaina, czyli środki psychostymulujące. Do nich jeszcze należy podkreślić, należy środek, od którego wiele osób się uzależnia również, ale na szczęście niekorzystnych następstw jest bardzo niewiele, mianowicie kofeina. Ci wszyscy, którzy piją więcej niż jedną kawę dziennie, mają szansę być uzależnionymi od kofeiny. Trzeba zawsze to przedyskutować ze swoim lekarzem, czy takie zażywanie kofeiny, bo może także prowadzić do rozwoju tolerancji, do potrzeby zwiększania dawki, jest bezpieczne dla układu krążenia. Ale na szczęście przypuszczalnie kofeina, jeżeli chodzi o życie seksualne, nie niesie ze sobą jakichś dużych następstw. Ale pozostałe psychostymulanty, amfetamina, kokaina lub ekstazy, owszem, niosą ze sobą różnego rodzaju następstwa, szczególnie jeżeli są przyjmowane długotrwale. Są to środki, które także silnie uzależniają. Po zażyciu jednorazowym kokainy człowiek może się uzależnić natychmiast. To jest jedyny z tych środków, w przypadku którego jednorazowe spożycie może już owocować rozwojem uzależnienia. Bardzo często zażywanie stymulantów prowadzi do rozwoju depresji i do tego za chwileczkę pozwolę sobie wrócić. A wpływ na funkcje seksualne to jest podobnie jak w przypadku alkoholu. Zwiększa pożądanie, zwiększają pożądanie, zwiększają potrzeby seksualne, ale zmniejszają zdolności do ich realizacji. Czyli na początku może być wzrost libido, ale równocześnie nawet jednorazowe spożycie amfetaminy powoduje problemy z erekcją i ejakulacją. I owszem, opóźnienie wytrysku może być korzystne dla tych nielicznych mężczyzn, u których jest przedwczesna ejakulacja, ale globalnie działają niekorzystnie. Długotrwałe przyjmowanie stymulantów prowadzi do zahamowania popędu płciowego, utraty zdolności do przeżywania orgazmu, zahamowania funkcji hormonalnych, miesiączek, do impotencji u mężczyzn.